Słuchajcie, ja mam świadomość, że z czasem yy, wielu z was odpuści, a nawet większość. I ta moja dyscyplina was zacznie już wkurwiać, bo to się stanie monotonne i nudne, aby wy będziecie wymiękać i odejdziecie z tego kanału. I ja wiem, że ja sobie trochę strzelam w kolano, jeżeli chodzi o te kwestie zasięgowe i tak dalej. Ale taka jest moja natura. W sensie, że ja to robię codziennie, regularnie, ja się nie zmuszam, bo żeby to nagrywać celowo i udawać coś, co nie jest. To jest część mojego życia, to jest w moim D N A, ta dyscyplina, te treningi, ale to nie tylko, wiecie, treningi jest łatwiej pokazać, bo to, że czytam regularnie książki, że się dokształcam, że czytam masę rzeczy związanych z biznesami, w które wchodzę, z technologią, z A I-em, ze sztuczną inteligencją, no to wiecie, te, y, czytającego chłopa nad książką, no to ciężko pokazać, no to, to można jedynie zdjęcie, fotę wysłać. Z treningu jest coś łatwiej, jak się coś powie, to jest zupeł-, zupełnie inaczej, dlatego tego treningu jest, jest też więcej. Druga sprawa, jest trudniej ludzi zmusić jednak do wysiłku fizycznego niż do, y, do pójścia na fotel, na kanapę z książką. To jest jednak łatwiejsze, chociaż no, czytanie ze zrozumieniem, żeby to jeszcze później przerobić w głowie, to jest inna sprawa. Tak więc, no moi drodzy, wiem z doświadczenia i to po znajomych, że przez te lata no, ludzie się wykruszają. No taki typ jest niemile widziany. No bo no, on pokazuje nam nasze słabości. Ja nie jestem najlepszy, nie jestem the best, mam w chuj wad. I tak samo się zmuszam, tylko że ja się zmuszam konsekwencje do wszystkiego, do tych rzeczy codziennie.